Ostrzeżenia najwyższego stopnia i służby w stanie najwyższej gotowości. Pogodowe alerty. To jest temat dnia i od niego zaczniemy 19:30 w piątek. Joanna Dunikowska-Paź, zapraszam. Na falę opadów szykują się przede wszystkim mieszkańcy regionów położonych wzdłuż naszej południowo-zachodniej i południowej granicy. Niż genueński Boris kreśli czerwone punkty na mapie i oznacza zagrożenie nawalnymi deszczami, podtopieniami, a nawet powodziami. Łączymy się z naszymi reporterami. We Wrocławiu jest Tomasz Milden, z kolei w Odolanowie, to w Wielkopolsce. Sytuacji przygląda się Marcin Wojciechowski. Zaczniemy od Wrocławia. Tomku, dziś premier odebrał raport od służb. Powiedz, co usłyszał i jak sytuacja zmieniła się w ciągu ostatnich godzin.
Ja wysłuchałem dziś.
W wielkopolskim Odolanowie alarm przeciwpowodziowy został wprowadzony na terenie całej gminy, a czerwony punkt na mapie to przede wszystkim Śródmieście, gdzie jest duże ryzyko zalania. Łączymy się z Marcinem Wojciechowskim. Marcinie, jak sytuacja wygląda teraz?
Mieszkańcy.
Marcin Wojciechowski, bardzo dziękuję. Groźny niż nad Zatoki Genueńskiej stawia służby i mieszkańców w stan najwyższej gotowości. Jak się okazuje, odpowiada za większość powodzi w Europie Środkowej. Tym razem strefa opadów rozciąga się od Włoch przez Austrię i Czechy po zachodnią Polskę. I właśnie u naszych południowych sąsiadów sytuacja jest wyjątkowo groźna. Wojciech Tymiński. Oglądają Państwo 19:30 w piątek. Za chwilę zarzuty i konfrontacje Ryszarda Czarneckiego, a potem także Ryszard Czarnecki z zarzutami i partyjnym zawieszeniem. Były europoseł PiSu i jego żona usłyszeli prokuratorskie zarzuty korupcyjne. Polityk miał powoływać się na wpływy w instytucjach publicznych. Obojgu grozi kara do 10 lat więzienia. Oboje nie przyznają się do winy. A Anna Ubian-Halicka pyta, czy partia, zawieszając Czarneckiego, przyznaje, że coraz dłuższa lista zarzutów jest dla niej coraz większym problemem? Ministerstwo Sportu jak Polski Komitet Olimpijski? Zdaniem ministra Sławomira Nitrasa w resorcie zarządów Prawa i Sprawiedliwości organizowano fikcyjne konkursy, nie przestrzegając reguł. W pytaniu dnia w TVP Info minister mówił także o kolejnych problemach PKOl-u, m.in. z wypłatą nagród dla naszych olimpijczyków. Daniel Haliński. Sejm zakończył pracę nad nową ustawą o Trybunale Konstytucyjnym. Teraz ruch należy do prezydenta, a marszałek Sejmu Szymon Hołownia zaapelował do Andrzeja Dudy o podpisanie ustawy. Szef polskiej dyplomacji z wizytą w Ukrainie, a na agendzie m.in. spotkanie z tamtejszym nowym ministrem spraw zagranicznych. To dobra okazja, by trudne rozmowy o historii także zacząć na nowo. W wywiadzie dla francuskiego Le Monde Radosław Sikorski ostrzega, że jeśli Ukraińcy nie znajdą rozwiązań, sięgniemy po poważniejsze środki. I jak na dyplomację, to mocne ostrzeżenie. Anna Hałas. Nie żyje profesor Zbigniew Lew Starowicz, polski seksuolog, psychiatra i psychoterapeuta. Zmarł po długiej chorobie, miał 80 lat.
Jak przeprowadzić ratunkowe cięcie cesarskie, reanimując matkę i noworodka? Jak poradzić sobie z poparzonym dzieckiem, kiedy rodzice panikują? Wreszcie, jak zatrzymać krwotok z urwanej kończyny? Medycy z Lotniczego Pogotowia Ratunkowego ćwiczą najtrudniejsze sytuacje, które mogą się wydarzyć jeszcze zanim wystartują z pacjentem. A wszystko po to, by gdy faktycznie dojdzie do takiej sytuacji, zachować zimną krew i skutecznie ratować życie. Małgorzata Wiśniewska. Setki przedmiotów, które Niemcy odebrali Polkom i Polakom wywiezionym do niemieckich nazistowskich obozów koncentracyjnych, czekają w szufladach archiwum w Bad Arolsen na zwrócenie ich krewnym ofiar. Można je zobaczyć na stronach internetowych archiwum. Już jutro wspólnie z Arolsen Archives i Deutsche Welle Teleexpress rusza z cotygodniowym cyklem. W każdą sobotę poszukiwane będą osoby, do których powinny trafić. Razem z przedmiotami wrócą do nich historie ostatnich dni życia ich bliskich. Magdalena Gwóźdź-Palokat.